Cześć, witam Was serdecznie w tych pięknych okolicznościach przyrody. Jestem właśnie na gravelowej wycieczce nad pięknym jeziorem. Jak widzicie, pogoda dopisuje, jest naprawdę przepięknie, ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj ważniejszy temat, ponieważ dostałem do testów rower z Decathlonu, gravela karbonowego na elektronicznej grupie Rival A X S. Pewnie już wiecie, o który model chodzi. Tak, to Riverside G C R, czyli rower, który na rynku gravelowym wywołał ogromne zamieszanie. Tak prezentuje się Riverside G C R. Rower zbudowany jest na karbonowej ramie, która ma bardzo duży przekrój wszystkich, e, rur. Natomiast, e, te rury bardzo dobrze tłumią drgania. One są takie, tak jakby elastyczne. Nie wiem, czy to będzie widać, ale mam wrażenie, że one są takie cieniutkie, ale o bardzo dużych przekrojach. Dzięki temu komfort podczas jazdy na tym rowerze jest naprawdę niewyobrażalny. Pierwszy raz miałem okazję jechać na gravelu, który byłby tak komfortowy i tak dobrze tłumił wszystkie, e, drgania na nierównych, szutrowych ścieżkach. Bardzo ładnie prezentuje się widelec, łączenie go z główką ramy. E, przekroje, jak widzicie, są naprawdę spore. Oczywiście mamy tutaj sztywne osie z przodu i z tyłu. Fajny napis, fajny design Riverside'a, tak ukryty, e, pod ramą. Sama rama jest również, e, od dołu, e, wzmocniona, e, żeby też wszystkie odpryski, e, kamieni od kół nie uszkodziły nam karbonowej ramy. No i tak się to prezentuje. Moi drodzy, na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę dobrze. Rower wyposażony jest w dwunastorzędową grupę Rival A X S. Kaseta o zakresie przełożeń dziesięć czterdzieści dwa. Jak do gravela, moim zdaniem ma bardzo dobre zestopniowanie. Przechodząc między tymi biegami nie ma dużych luk i jest takie uczucie, rzeczywiście w gravelu ten napęd jednorzędowy tutaj sprawuje się doskonale, bo kupując mojego wcześniejszego gravela myślałem trochę, że potrzebuję jeszcze napędu dwurzędowego, ponieważ pozbyłem się szosy i, e, będzie brakować mi przełożeń, jeżeli zastąpię to napędem jednorzędowym, ale tutaj jeżdżąc po szutrach, po szosach mam takie wrażenie, że nie brakuje mi tutaj prędkości, e, oraz stopniowanie jest naprawdę dobre. Taką rzeczą wartą uwagi i powiedzenia jest tutaj manetka Srama, która ma bardzo fajny system, ponieważ naciskając ją lekko dotąd w ogóle nie zmienia nam biegu, dopiero jak przyciśniemy i ten bieg będziemy chcieli zmienić, usłyszymy klik i bieg nam przechodzi na inny. Zapobiega to przypadkowej zmianie biegów i Te klamki są naprawdę fajne, ergonomiczne i sama ta zmiana biegów jest olbrzymią przyjemnością. Jak zawsze byłem zwolennikiem akurat z Shimano w rowerach szosowych bądź gravelowych. Tutaj ta klamka, klamka manetka SRAMa jest jednak dla mnie zwycięską spośród wszystkich, które testowałem. I powiem Wam, że ta elektronika czyni cuda w tym rowerze. Mówiłem Wam o ramie, że jest taka właśnie jakby giętka, ale ma to swoje, ma to swoje zalety, ponieważ bardzo dobrze dzięki temu tłumi drgania. I myślałem, że na sprintach będzie brakowało tu sztywności, że będzie nam latała, natomiast ona ma też poprawione, mm, poprawioną sztywność boczną i na sprintach rower jest naprawdę sztywny, mimo tego, że cała rama jest bardzo plastyczna i dobrze tłumiąca drgania, więc jest taki fajny kompromis między naprawdę dobrym komfortem a sztywnością podczas bardziej agresywnej jazdy. Waga roweru to niecałe dziewięć kilogramów, więc jak na gravela karbonowego jest to naprawdę przyzwoita waga. Jest wyposażony w koła Fulcruma Rapid Red dziewięćset. Koła są stosunkowo ciężkie, ale też przyszłościowo byłby to jakiś element do zmiany, jeżeli jeszcze bardziej chcielibyśmy odchudzić ten rower, ale jako koła treningowe, jako koła do jazdy po szutrach jak najbardziej są sztywne i dobrze się sprawują. Fajnie, że mam tutaj już opony, które są bardzo mocno polecane w środowisku gravelowym, mianowicie Hutchinson Tuaregi. Mają one delikatny bieżnik, który dobrze trzyma się na szutrach. I kolejną sprawą jest to, że ma również małe opory toczenia. Opona jest wytrzymała, nie ściera się za szybko. Jest dostosowana do systemu bezdętkowego, dlatego z czystym sumieniem można ją polecić. Hydrauliczne hamulce SRAMa hmm, hamują, hamują. <laughs> Ciężko mi coś więcej o nich powiedzieć, ponieważ po prostu są skuteczne, dobre i nie ma tam żadnych do nich zastrzeżeń. Cały rower jest naprawdę fajnie skonfigurowany i przede wszystkim, co mnie w nim urzekło, to naprawdę kolosalna wygoda. Pierwszy raz jeździłem na gravelu, który jest tak wygodny, który jest tak komfortowy, że nie czuję się, że jeździ się po jakichś nierównościach, że ten rower cały jest sztywny, że nie ma amortyzacji. Tutaj nawet nie ma karbonowej sztycy, mostka kierownicy i tak zastanawiałem się trochę, czemu producent tak postąpił. Natomiast też później zdałem sobie sprawę, że no sztyca, mostek Kierownica i szerokość, no to też są dosyć mocno uniwersalne elementy, więc po co inwestować w coś, co i tak część użytkowników chciałaby wymienić, żeby jeszcze bardziej spersonalizować ten rower. Dlatego trochę to rozumiem, bo obniżyło to koszt zakupu tego roweru, a z drugiej strony też jest to element, który bardzo łatwo wymienić i żeby dostosować go do swoich potrzeb. Fajnie, że mamy tutaj typowo gravelowe siodełko. Jest to siodło, na którym zrobiłem już sporo kilometrów, mam je w swoim gravelu, w rowerze M T B również, ponieważ bardzo mi podpasowało. Jest to siodło Fizik Terra Argo. Jego szerokość, nie wiem, czy tutaj chyba jest sto czterdzieści, z tego co pamiętam. Siodło jest bardzo komfortowe, dostosowane jest jak dla mnie do moich, do mojego rozstawu guzków kulszowych. Jest również tutaj wyprofilowane, żeby tkanki miękkie nie cierpiały nam podczas dłuższych gravelowych wypraw. Mamy też tutaj taką gumkę, która, taką gumę, która służy do tego, żeby też cała woda, deszcz, jeśli będziemy mieć w trudnych warunkach, nie moczył nam wkładki spodenek, tylko to wszystko ochraniało, ale też ma tutaj taki otwór na wentylację, więc nie pocimy się. Jest to naprawdę jak dla mnie bardzo fajne siodło. W ogóle bardzo ciężko znaleźć mi coś takiego, co by mi się w tym rowerze nie podobało. Jest ciekawy i wygodny i tak wsiadając na mojego gravela z powrotem, jak zaraz oddaję ten rower z testów, no to będzie mi trochę przykro, bo tutaj naprawdę wiem, że znalazłem rower, który jest jednym z najbardziej komfortowych rowerów, którym jeździłem i <laughs> będzie żal mi go naprawdę oddawać, no ale niestety dobrze wiedzieć, na co zbierać kolejne zarobione pieniądze, na co odkładać. Myślę, że właśnie to będzie ten zakup, bo rower M T B już mam fajnie skonfigurowany, natomiast szukam jeszcze czegoś takiego już mocno gravelowego, żeby moja stajnia była kompletna. No dobra, niech będzie coś, coś, żeby się przyczepić, znalazłem. Chodzi o te dwie linki, już jak tutaj można było je gdzieś schować. Nie jestem jakimś tam zwolennikiem, miłośnikiem wszystkich linek schowanych, ale tutaj już w tym rowerze to była taka po prostu perełka, gdyby można było te przewody hamulcowe schować w ramie, schować właśnie je, żeby cały kokpit był taki czysty, bo tutaj tak nie mamy już linek przerzutkowych, więc nie tak jest mało, to jest taki, taka drobnostka, którą gdzieś rzeczywiście mogłaby już dopełnić kunsztu temu Riverside'owi. Sam prześwit na oponę to według producenta czterdzieści dwa milimetry.
No widzę, że tutaj spokojnie <laughs> oponka wejdzie szersza, może producent tak podaje ze względu na to, że jak opona będzie jednak w błocie, żeby też nie uszkodziła nam samej ramy, ale i tak do gravela nie, nie mam potrzeby stosowania szerszych opon. Te czterdziestki, które są tutaj zastosowane w zupełności, są oponami wystarczającymi na szutry i na asfaltowe trasy. Korba jest już praktycznie dostosowana do zamontowania pomiaru mocy. Łańcuch w tej grupie jest tak jak w motocyklach, taki na górze spłaszczony, co zwiększa jego wytrzymałość i też fajnie jak dla mnie wygląda. No nie wiem, co tu jeszcze mógłbym Wam powiedzieć. Po prostu polecam Wam przejechać się tym rowerem, wytestować go i zobaczyć, o czym mówię, bo na żadnym filmie nie da się przekazać tego wszystkiego, co czuje się podczas jazdy tym rowerem. Pierwszy raz miałem z nim styczność na Bike Expo w Warszawie, no i tam nasza miłość zakwitła, a teraz mogę mieć go na chwilę dłużej, żeby też te wszystkie wrażenia potwierdzić i rzeczywiście potwierdzam je, te pierwsze wrażenie nie jest, nie jest mylne. Ten rower naprawdę jest bardzo fajnie skonfigurowany i bardzo dobry. W sumie to tyle ode mnie. Muszę korzystać z tego, że mam go jeszcze ostatni dzień i zrobię sobie na nim jakąś fajną trasę. Dlatego nie nagrywam już dłużej, tylko po prostu wsiadam i jadę, bo zaraz już zrobi nam się zachód słońca, a trzeba jeszcze dokręcić troszkę kilometrów, korzystając z tych pięknych okoliczności przyrody. Życzę Wam miłego dnia, miłego tygodnia, miłego roku i sezonu. Trzymajcie się i do zobaczenia. Mam nadzieję, że recenzja Riverside'a, która totalnie nie była obiektywna, ponieważ jestem bardzo zakochany w tym rowerze, pomogła Wam w wyborze tego modelu, bo uwierzcie mi, że nie będziecie żałować ani sekundy zakupu tej maszyny ze względu na komfort, który oferuje, precyzję zmiany biegów, wagę, lekkość, sztywność, no i zabawę, która najważniejsza jest podczas jazdy rowerem. Miłego, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!